Tej strony nowy mag.
Siema widzowie, to Oski Boski i nowy mag nie nagrywał od miesiąca? Chyba tyle, bo nie chciało mu się nagrywać, taka jest prawda. I teraz szuka jakiejś ciekawej gry do wejścia do Robloxa.
Hmm.
A ja jeszcze powiem, żebyście zasubskrybowali kanał Nowego Maga i zostawili, zostawili łapkę w górę pod tym filmem.
Czekam.
A,
Tutaj to. Nie wiem, co to jest, ale dołączam.
ale też możecie do wejść na mój kanał Oski Boski, w którym jest ponad tysiąc, ponad tysiąc subskrybentów. A dzisiaj wleciał film z Polish Car Driving.
Polskie Darling.
Jak ktoś lubi, to proszę, można
La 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 la.
obejrzeć. A teraz zostawiam głos Nowy Mag.
Mhm. Patrzcie, jakiego ma, patrzcie widzowie, jakiego mam fajnego skinka.
Indyczka!
I... Dobra, wezmę to. Start mine. Co to jest?
Widzowie, jak będziecie słyszeli piłkę, to ja. Czyli Oski Boski.
O, kopiemy! A nie, tylko pojedynczo. Widzowie, szkoda, że to pojedynczo można brać, nie? O. Szybko. Mamy. Idziemy jeszcze po dwa. La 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 la. Patrzcie. O, mam. Idziemy, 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 idziemy. Szybko. Kładź. Kup, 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 kup. I. Patrzcie, widzowie, co z tego wyjdzie. Uwaga. Halo?
Nie wiem, co to jest, o co chodzi w tej grze. Wiesz, o co chodzi?
Nie wiem.
Wychodzi z tej gry, bo nie wiadomo, o co chodzi.
Mhm.
Ale widzowie, też jest coś fajnego, ponieważ yy, mogę powiedzieć, że ten odcinek nie będzie miał więcej niż dwadzieścia minut.
Mhm. Albo i więcej, ja nie wiem.
Ale powinno być mniej, bo nie chcę, żebyście się zanudzili na tym odcinku. Max dwadzieścia minut i możecie wejść do mnie.
Tak.
To jest śmieszne, ale do mnie możecie też wejść.
Czekajcie.
Jak ktoś lubi Polish Car Driving albo chce się dowiedzieć, co to jest za gra.
Moja restauracja. Yy, szukamy sobie jakiejś fajnej gry.
Ale boli nadgarstek dzisiaj.
Hmm.
Obi, ale jesteś czymś, nie wiem.
Skibidi, nie no.
Wędrówcy, co?
Skibidi. Kto, kto lubi skibi?
Tajkun magów. Tajkun magów! A ty jesteś nowy mag.
Mhm. Ale mam lepsze od maga.
Yy, kto lubi piosenkę Skibidi Toilet, yy, łapka i komentarz.
Po co komentarz?
Dobra, myśl komentarz. To jest lepsze, bo tu single player. Możesz mieć tycoon.
Dzisiaj widzowie jeszcze chyba shorta nagra. Nie ma.
Mhm.
Nagra?
Tak.
A kto będzie głównym? To będzie...
Jak ja wyglądam?
<laughs> Ja pierdzielę.
<laughs>
<laughs> Dobra, ale kto, y, kto będzie nagrywał? Kto będzie występował ogólnie? Ja czy ty? I kto jakby będzie co robił? Trzeba będzie wymyślić.
Nie wiem, potem pomyślimy.
O czym będzie shorcik?
Stardopa. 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 O Stardopie będzie short.
O jakim Stardropie? Aha, dobra.
Czekajcie widzowie, bo coś tutaj się... O, klik. Widzowie, jak chcecie tą y, grę sobie zagrać, Wizard Tycoon. Single player albo y, po prostu z dwoma osobami albo.
Widzowie, jak coś, to nie będzie shortu ze Stardropa, będzie tylko o czymś ciekawym, bo o Stardropie teraz coś takiego ciekawego nic nie wychodzi.
Mhm. No.
Mi. A więc, a więc, no co? Ja,
Hmm. Bierzemy gotówkę i idziemy tam kupić, jak chcecie.
ja już chyba tutaj się na tym odcinku nie pojawię, ale może się pojawię. Nie wiem.
Dobra, no to teraz jak będziecie słyszeć, to Oskar sobie kopie. Dobra widzowie, nie wiem, ktoś do mnie dzwonił, nie wiem kto to później yy, do niego zadzwonię. Teraz musimy sobie... Widzowie, naprawdę chcecie tą grę, yy, będzie link w opisie, dobra? Już jestem. Kurde, nic nie zaapkowałem, no jasne. Idziemy, idziemy. Yy, jak ktoś yy, grał w tą grę, to napiszcie w komentarzu. Ej, patrzcie! Widzowie, zabiję! Zabiję! Jest, zabiłem! Łapka w górę i subskrypcję za to! I... Zabiję jakąś dziewczynę! Pierwszy kill, juhu! Pan, pan Buongiorno. A ile ja mam hajsu?
Wow. Normalnie szok, nie?
Czekajcie, widzowie. Co?
sto dziesięć.
Nic nie kupię. Dobra, widzowie, klik. A nie, mogę kupić! Szybko, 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 szybko mam. Kupujemy, dawaj. Dzium, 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 dzium. Dzium.
Jakiś debil tutaj usiadł koło nas.
Na, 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 nie. Dobra, ile mam kasy? Ona ta, ta cały czas tu siedzi, no wynocha.
Ale ona nie siedzi, ona zginęła.
Ale nie ma jej tu być. To mój tajkun, moja władza. He, he, ha.
Nie zginęła już, ona zginęła już, chłopie.
La, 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 la. Czekaj, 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 widzowie. Czekajcie, widzowie, mam, dobra, tyle. Czekajcie, tylko sobie to tu przestawię. O, tu będzie lepsze. I możemy grać. Mm, ile to mam? sto dziewięćdziesiąt dziewięć. Klikamy, widzowie, dawaj, dawaj, szybko, szybko. Mm. Dawaj, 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 dawaj. Aha, czyli siedemnasta trzydzieści. Bardzo ciekawa godzina. Kupujemy nowy marker. Marker nowy kupi- kupiłem, wiesz?
Wow.
Kupujemy, kupujemy, kupujemy. Jak, ja, kupujemy, dropimy. Pieniądze.
Dropimy z droperów.
I widzowie, wam od, od razu powiem, że jak będziecie w to grać, link będzie do tej gry w opisie, nie? W opisie.
Będzie, będzie.
Mhm. To jak po prostu wejdziecie i wejdziecie, kto to grał, to wie, jak nie wie, jak wyjdziecie i wyjdziecie, nie, będzie, nie będziecie mieli nic, więc roz...
Nie wrzucę linku do was, tylko napiszę, jak się nazywa poprawnie ta gra. Będzie prościej.
Mhm. Napiszę w komentarzu.
W opisie napiszę. W opisie napiszę.
Mhm.
Bo w opisie będzie lepiej.
O kurde, zagapiłem się. Ile mamy? Tyle! Nie wiem, co to dla, ale coś na pewno.
A ile masz hajsów?
Uwaga.
trzysta czterdzieści pięć.
Niu. Kurde, jakiś kaczor Donald. Dzium, dzium. Patrzcie, widzowie, co będzie? Putki! Putki mam! Putki, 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 niam, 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 niam. W sobotę odcinku nie będzie,
Czemu?
bo jadę do kuzyna.
Ja wiem. U mnie widzowie od poniedziałku będzie daily.
Tak, dokładnie.
Nawet nie wiedział o tym, ale...
Mówiłeś mi.
Kiedy?
Może shorty oglądać na moim kanale o tym.
Nie, ale mówiłeś mi Jędrkowi.
No ja od poniedziałku będzie daily.
Ale że od poniedziałku to nie wiedziałem.
No właśnie.
<laughs>
Yy, dokładnie jakbyście chcieli coś wiedzieć, no to zawsze nie będzie filmu, tylko będzie tak.
Uwaga, już mam.
W poniedziałek będzie film, we wtorek będzie short i w czwartek będzie short.
Tu. Tu jest ten. Dropper zapię.
Ponieważ mam treningi o osiemnastej i nie mogę jakby, nie mam czasu na nagranie filmu i zmontowanie, nie? Nie A teraz zostawiam was z nowym magiem, bo muszę coś zrobić ważnego.
Klikamy. Tak. No to Oski Boski zaraz przyjdzie, czy tam inaczej na niego mu mówicie, ja nie wiem sam, ale ja na niego mówię Oski Boski. E, Oski Boski, głośniej muszę mówić, bo jestem taki samolubny. E, patrzcie widzowie, na to. Ciekawe, ciekawe co to jest tutaj, bo tu jest też, patrzcie. E, za pięćset Magic Dropper. No to, to to. Czapka! Czapa, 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 czapa. Dobra, już przestanie. Przestałem wariować. Ty, wi znaczy widzowie, yy, ładny skin? Napiszcie w komentarzu. Ale patrzcie na te oczy, widzowie. Co jest w środku? Patrzcie, to jest w środku, widzowie, patrzcie. Czekajcie, o. Zęby. Zęby normalnie są i język czarny. Czarno. Czarno-biały język. Dobra. Przestałem wariować. Przestałem wariować. La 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 la. Będziecie chcieli więcej Robloxa? Piszcie. Yy, jak będziecie, znaczy, yy, będzie pod tym filmem dziesięć łapek w górę i pięć komentarzy, kolejny odcinek z Robloxa. Albo nie, dziesięć po prostu łapek w górę. Będzie łatwiejsze wyzwanie. Yy, zbieram na ten dropper czy nad tym, widzowie? Hmm. Bardzo ciekawe. Dobra, wezmę to. Nie, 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 nie.
Dobry widzowie, powróciłem. Coś się ciekawego zadziało?
Nie.
Nic?
Nie. Nie kłamę. Nie kłamę. Coś się działo, ale nie wiem co, nawet już nie pamiętam.
Nie, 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 nie. I widzowie, obserwujcie mój kanał, proszę.
Obserwujcie? To nie TikTok. Proszę pana.
Subskrybujcie. A, na, a jak na, a na TikToku też mam i nie powiem.
Mogę coś powiedzieć?
Co?
Na dwadzieścia subów.
Mhm. No to, to do dupy jest.
Na dwadzieścia subów nowy mag zrobi coś ciekawego, co teraz wam powiem.
Co? Co?
No coś wymyśl. Co na dwadzieścia subów? Nagrasz dłuższy odcinek, powiedzmy? Z Robloxa.
<gasps> Mam pomysł.
Co? Co? Wiem, co zrobimy.
Co?
Wiem.
Nie wiem sam nawet.
Na dwadzieścia subów może być Food Gang.
Food Gang! Ej, mam, mam pączka.
Dobra, taka gra.
Ja pierdzielę. No patrzcie widzowie, no co tu się dzieje widzowie, no patrzcie. Patrzcie, tu jest jakaś impreza klocków. Nawet hajs nie leci.
Proszę pa...
No patrzcie, jaka impreza klocków. Tam się robią jakieś dzieciaki.
Na, na dwadzieścia subów będzie Food Gang, ale na dwadzieścia subów zrobię też Food Gang, ale będzie coś lepszego.
Nie. Mhm. Co?
Q and A. Nagra.
Nie.
Nie?
Nie, na tysiąc.
Czemu na tysiąc, kuźwa, to oni zanim to dobiją, to kurwa, to będziesz miał...
<laughs> Nie no. Pięćdziesiąt.
No to na pięćdziesiąt.
Jak będzie pięćdziesiąt, to przez trzy tygodnie. No. No przez ty, trzy tygodnie, jak po prostu nie będzie w sobotę albo w inny, jeden dzień, to będę u kuzyna. To nie będzie już moja wina, bo przez dwa lata go nie widziałem. Tylko jeden raz u niego byłem.
A więc widzowie, pamiętajcie o zostawieniu suba i lajka, a pod tym już odcinkiem możecie zostawiać pytania do Q and A.
Ile mam? <gasps> Tak. Y, jakie gry mamy, jak, jaką grę mam nagrywać?
Bo u mnie na, na przykład o. Możecie już zadawać pytania do Q and A, ale możecie też być, możecie pod tym odcin-, pod tym odcinkiem, jak będziecie wbić na mój kanał i pod najnowszym filmem napisać komentarza, komentarze, bo, y, w poniedziałek będzie odcinek Q and A-owy.
Pod każdym odcinkiem.
Tak. Czyli do mnie proszę wbić i pod nas-, najnowszym filmem co zrobić?
Mm,
Zostawić komentarze z, py-, z pytaniem.
taniami.
Bo już nowy mag napisał i Jedro i ty. Ale nie zdradzę imienia. Ale możecie się domyśleć.
No już słych, było słychać.
Możecie się domyśleć, co to jest? Jedro i ty.
Ale jak nikt, bo to jest trudne imię, imię ja i najpierw mówiłem zupełnie inne imię, nie?
Tak, mówił.
A teraz już nawet mamy...
Ale teraz widzowie, zaraz będzie kończył właściwie nowy mag.
Nie, pięć minut.
No nie musisz pięć minut, możesz wiesz, krócej, bo jakby
Hopsa, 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 hopsa.
lepiej jest zrobić krótszy troszeczkę. Nie?
No, pierwszy odcinek krótszy, tamte będą po trzydzieści. Kolejna na przykład.
Ale wy wiecie, proszę państwa!
I be... Odcinki będą...
O! Na piszczel mi spadła.
Ile? O, tysiąc gotówki mamy, widzowie. Yy, nie, nie. Widzowie, zobaczcie jak, jak wyglądają w ogóle. No, tutaj widać jak ściany wyglądają. To jest ładny ten zamek, nie? Jak za... Mm. Dobra, jeszcze chwilę poklikam. I po tym odcinkiem piszcie komentarze, jaką yy, następny odcinek z jakiej gry ma być.
Jeżeli będzie pięć łapek w górę, to się sprawdzi.
Nie, po prostu ja przeczytam yy, najfajniejszą grę.
Dobra.
Moim zdaniem. I zostawię łapkę pod tą grą.
I serduszko.
Tak. Serduszko tylko. Bo nie wiem.
Dobra, widzowie. Ja już nic nie będę mówił. Nowym, z nowym magiem zostajecie.
Hmm.
A jak będzie kończył, to niech mnie zawoła, okej?
Mhm.
Dobra. A więc widzowie, do zobaczenia za chwilę pewnie, bo będzie kończył.
Widzowie, jak naprawdę piszcie, nawet mogę zainstalować wszystko. Mm, ale płat, płatną, płatne gry nie będę kupował, nie będę. Tylko do zainstalowania, albo jak będę ją miał, to, to będę miał. Idziemy. Nie, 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 nie. Ciup. Widzowie, już tak. Po tej minucie będzie osiemnasta minuta i już będziemy kończyć niestety. Dobra. Są ostatnie sekundy. No, ostatnie. No, trochę jeszcze coś mamy. Ale to malutko. I na koniec ile mam kasy? Chyba. Idziemy kupić przednią. O. Uuu, tylko ej, jak tu się da jeszcze strzelać tymi armatkami. Da się chyba. Wow!
Nawalać, szybko, tak, szybko. Gdzie jest wejście? Tu. Im. Dzium, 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 dzium. I da, widzowie, ja już kończę
Z
odcinka, więc no.
odcinek kończy dokładnie z ilością pieniędzy.
Czekajcie.
Kończy
Uwaga, czterysta osiemdziesiąt sześć.
czterysta osiemdziesiąt sześć. A więc widzowie, nara!